There is a place where you can run free, time does not exist. Take a chance when the road before us falls under our fist. I can't hold on, I can't remain so strong. We have the same old bond, but everything's wrong. My love is gone, but I've been born. I can make it on my own. When I'm alone, my love is gone.
Dzień dobry! Mamy dzisiaj rano, jedziemy siać nawozy.
My love is gone, but I've been born. I can make it on my own. When I'm alone, my love is gone.
Dzisiaj jest 9 marca, godzina 8 rano i jest minus 4 stopnie.
There is a place where you can run free, time does not exist. Take a chance when the road before us falls under our fist.
Kurde bele, patrzcie. Minus 4 stopnie. To jest minus 4 stopnie. Jakie błotko mi się tu zrobiło.
Chwila nieuwagi, bym arkusz blachy ściągnął z dachu. Masakra. Co tu się wyrabia? Żonka pomaga, od razu szybciej wszystko idzie. Jeść zrobi. Siejemy dzisiaj na oziminy saletrosan. Jest to azot z siarką. Pierwszy raz go stosujemy, tu żona już moja pewnie o tym mówiła. Ja dopowiem. Teraz się pakujemy na drugie gospodarstwo.
Po pszenicy i po jęczmieniu ozimym będzie siane. Dobra. Już mamy tutaj w czernie posiane, jedziemy teraz na Starą Wieś. Musimy korzystać z przymrozku, bo inaczej nie da się wjechać. Co 60 już przeszła dzisiaj. Oj, oj, oj. I teraz trzeba jednego przestawić. Albo później. Ciekawe, czy ja go teraz tamtego dosięgnę. Ciągnij! Uda się Marlence zaczepić? Popatrz się tam! Zaczepiaj, musisz. Musisz, żono, musisz. Obiadu jeszcze nie jadła. Załadujemy wszystko. Ten saletrosan. Salmak to jest pod fasole i buraki. Michał, a gdzie błotnik zgubiłeś? A nie wiem, gdzieś odpadł po drodze. A tak naprawdę nam się mocowanie tam już trochę wyrobiło. Myślałem, że tam jest jakaś tulejka albo łożysko, że to się to wymieni się nic, a tam normalnie sworzeń w obudowie był. Pokazywałem to chyba na filmie. Jest to u tokarza, będzie tam tulejka wstawiona i smarowanie będzie. Nie chcę, żeby mi to latało, kałatało. Akcja nawozowa widzę w okolicy, nie jest źle. Że my też będziemy siać.
I can't hold on, I can't remain so strong. We have the same old bond, but everything's wrong. My love is gone, but I've been born. I can make it on my own. When I'm alone, my love is gone. My love is gone, but I've been born. I can make it on my own. When I'm alone, my love is gone. My love is.
Zakładaj.
Feelings. It's like I can't walk on the ceiling. Oh yeah, got me dreaming, dreaming in colors I never dreaming. Oh yeah. I let you in deeper than I let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took 'em all and made 'em yours. Didn't know what my heart we needed.
Masz kamerę, może coś nagrasz.
Ja już wzięłam.
Tak?
No, no masz, to nagraj.
Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher.
Zajechałem na pole, na którym będą buraki. Tutaj jest 2,20 i rozsieję tutaj kornkali w dawce około 100 kg. Co na temat buraków nie ma co się rozgadywać. To jedno pole na żonę, zasiane będzie jedno na mnie, bo mamy dwie umowy. I w sumie tak mieliśmy zaplanowane 7,5 hektara. Chcieliśmy zasiać. No ale wiecie, jak sytuacja z burakami jest. Nie chcemy dokładać do tego interesu. Jeżeli się nic nie zmieni, to prawdopodobnie to wylecą te buraki z naszego płodozmianu. My nie jesteśmy jeszcze takim dużym gospodarstwem, żeby sobie jakoś tam nie poradzić. Uprawiamy fasolę, także płodozmian mamy w miarę dobry. I będzie w sumie tej fasoli tylko 3,30 na to wychodzi. Powiedziałem fasoli. Będzie tych buraków tylko 3,30. I posieję no kornkali, bo buraki lubią potas. Tutaj na jesieni była jara zasiana PK. Będę się starał ograniczać wszystkie wydatki w tym roku na buraki, żeby no jakiś rachunek na koniec był no pozytywny. Nawet przy nieurodzaju albo przy tym cukrze, co był w roku ubiegłym. Tutaj na nawozach można naprawdę dużo obciąć, bo są duże wydatki. Także 100 kilo tego kornkali więcej nie będę tutaj sypał, żeby tutaj nie robić kosztów. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie, urodzi, powiem co i jak. Z azotem też będzie połowa dawki tego, co zawsze tam siałem.
Jeżeli będą dobre lata, że będzie wilgoć, myślę, że to wcale żadnej tam straty dla nas nie będzie. Później będzie można pogłównie coś dosypać, także pod korzeń dużo nie będę sypał. No i jedziemy z tym kornkali.
Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Oh,
Żono moja, wyłącz światła. Patrz, co się, kurwa, znowu EHR się zadziałał.
Co?
Jak to się podniosło?
Nie wiem, coś mi właśnie piepczało.
Co ci pipczało?
Coś piepczało.
W środku?
No.
To może naprawiłaś?
magic. No, I'm never letting go. Now that I have it with you. When you kiss me, it's like the stars fall out the sky onto my heart to cover up what I don't wanna show. I let you in deeper than I let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took 'em all and made 'em yours. Didn't know what my heart be needed. Skipping out, no, I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Oh, you take me higher, you take me higher, baby. You take me higher, you take me higher, baby. You take me higher, you take me higher, baby. You take me higher, yeah. You take me higher, baby.
Cześć, witajcie. Dzisiaj również, tak jak wczoraj, rozsiewamy nawóz. I tak, dzisiaj rano Michał pojechał z ojcem rozsiewać na rzepak. Ja w tym czasie robiłam obrządek. Później przyjechali, pomogli mi skończyć obrządek. I teraz ja przyjechałam właśnie z Michałem na kolejne pole. Rozsiewamy saletrosan z siarką w dawce 250 kg na hektar.
I tak, chciałam Wam również też nagrać, jak jadę właśnie tutaj na pole, bo jechałam pierwszy raz drogą tym właśnie Deutzem naszym, bo zazwyczaj to jadę Zetorem albo Ursusem, a dzisiaj jechałam właśnie Deutzem, jeszcze miałam z przodu ładować, więc tym bardziej musiałam uważać i powolutku sobie przyjechałam. Miałam Wam to nagrać, ale chciałam nagrać telefonem, bo telefon miałam i telefon sobie do uchwytu włożyłam, nawet nie ruszyłam i nie zdziwiłabym się, żeby to na jakimś dołku czy coś mi traktor podskoczył i spadł telefon, a ja po prostu telefon założyłam, nawet nie zdążyłam ruszyć, telefon mi spadł i telefon mi się rozwalił. Jestem mega wkurzona. Tak, a teraz jeszcze niedawno przed chwilą zaliczyłam niezłą glebę na polu, bo chciałam wysiąść z traktoru, bo z Michałem przyjechałam na drugi koniec pola i taką glebę zaliczyłam, jestem cała obolała, także dzisiaj mam bardzo pechowy dzień, jestem mega zła i jak do końca dnia nie zginę, nic mi się więcej nie stanie, to będzie naprawdę bardzo dobrze, bo ja już na dzisiaj mam dosyć, a przypuszczam, że mamy gdzieś dopiero godzinę 7 może, bo po 6 żeśmy chyba wyjechali na pole, także gdzieś koło 7 mamy rano. I nie to, że jest mi już zimno, bo zmarzłam w ręce, ja w ręce bardzo marznę. Także ja już na dzisiaj dziękuję, mam serdecznie dosyć tego dnia, no ale cóż, no ja was serdecznie pozdrawiam i no nic, no jeszcze coś dla was nagram, także trzymajcie się, cześć.
There is a place where you can run free, time does not exist. Take a chance when the road before us falls under our face. I can't hold on, I can't remain so strong. We have the same old bond, but everything's wrong. My love is gone, but I've been born. I can't make it on my own. When I'm alone, my love is gone. My love is gone, but I've been born. I can't make it on my own. When I'm alone, my love is gone.
Jeszcze tak wam pokażę, jak się to rozsiewa, bo wczoraj nie nagrywałam tego, jak żeśmy rozsiewali, a Michał pewnie wam też jeszcze nie pokazywał, bo nie ma czasu na takie, ale powiem wam, że ładnie chyba rozsiewa. Widać, że jest rozsiane, rozsypane, także jest ok.